Cześć! Bardzo szybkie podsumowanie września. Grą miesiąca było Cartographers, o którym mówię dużo więcej w Graniu w chmurach w grze miesiąca, link jest pod spodem. Najgorszą grą w miesiącu z kolei był Merlin. Nie spodobał nam się zupełnie, był totalnie randomowy, było mało decyzji, tak naprawdę czułam, że nie miałam żadnego wyboru i musiałam po prostu robić to, co nakazuje mi gra, i jakoś nie bardzo się nam to spodobało. Rozegraliśmy kilka rozgrywek w Sagrada Passion, czyli nowy dodatek do Sagrady, który daje nam przeźroczyste kości i nowe mechanizmy. Całkiem okej, chociaż Sagrada nadal ma jakieś specjalne miejsce na naszej półce, nie jest to dodatek, który musicie mieć w swojej kolekcji. Kolejną grą był Everdell Pearlbrook, który dotarł do nas z Kickstartera. A tak jak Everdell jest przecudną grą i zawsze jestem chętna, żeby w tę grę zagrać, tak Pearlbrook, o ile dodał planszę, dodał kartę, dodał nowe mechanizmy, nie jest czymś, co musicie mieć dodatkowo, jeżeli macie Everdell. Wydaje mi się, że bez tego dodatku Everdell jest świetny, a dwa nowe dodatki, które są na Kickstarterze, wydają się dużo lepsze. Kolejną grą jest Ganymede. Ganymede jest to mała gra, która wpadła nam w oko, dlatego że nam polecono ją właśnie w kafejce z planszówkami i jest to taka może jakby kieszonkowa wersja podboju kosmosu, <laughs> ponieważ wysyłamy nasze rakiety, mamy ludzi, mamy małych mipli, ludziki, ludki, jakkolwiek je nazywamy, zbieramy je, wsadzamy ich w rakiety, wysyłamy ich w kosmos. Małe budowanie jakby silniczka, a trochę decyzji, ale bardzo sympatyczna gra, Ganymede. Rozegraliśmy również partię w Fireball Island i to już nie jest gra dla mnie, to jest zabawka, ponieważ jest dużo plastiku, mechanizmów jest tak naprawdę zero, ale są mechanizmy właśnie na planszy, którymi trzeba gdzieś tam się przekręcać, są jakieś kulki, które spadają i się gdzieś tam obijają o coś, także jest to zabawka, jest to droga zabawka. I fajna gra pewnie jako coś na zasadzie gry imprezowej? Może? Nie wiem. Nie miałem tego w swojej kolekcji. No i oczywiście Tapestry. No i teraz tak, Tapestry to jest temat rzeka, ponieważ o tym będzie osobny oczywiście filmik z recenzją, ponieważ rozegrałam już tę grę eścia razy dwadzieścia kilka. Musieliśmy zagrać każdą osobną fakcją, się dowiedzieć, która jest dobra. Oczywiście gdzieś jest chart nawet, czy które wygrywają częściej, które rzadziej. Także tu już jest wszystko tak jakby zrobione na zasadzie grafów i statystyk, ale trzeba teraz trochę o tym opowiedzieć. Nie jest to świetna gra. Pierwsze wrażenia były bardzo dobre. Pierwsze wrażenia po pierwszych rozgrywkach było 9 na 10, wow. Ale im więcej graliśmy, tym więcej wad ta gra nam pokazała i troszeczkę się jakby zdystansowaliśmy do niej, ale to będzie wszystko w recenzji. Nie wiem, czy wiecie, czy nie, gdzieś tam się pojawiła informacja, że w przyszłym roku będzie moja pierwsza gra i są to Mewy, jest to gra dla dzieci. Jest to gra o układaniu szeregu cyfr, liczb, tak jak jest to zrobione w grze Welcome to Miasteczko Marzeń. Jest to oczywiście dużo prostsze.
Wszystko opiera się na grafikach domków, takich jak u nas się tutaj w Anglii znajdują na wybrzeżu. Są mewy, które nam uprzykrzają życie, jak to wszędzie. Także gdzieś tam popatrzcie sobie, czy możecie znaleźć bardzo ładne pudełko i będzie więcej informacji wkrótce. Oczywiście niedługo wychodzą Villagers, czyli Włościanie. Gra, którą promuję od bardzo dawna, ponieważ to świetna gra, bardzo prosta, bardzo ładnie wydana, z dużą regrywalnością i wymyśliłam nazwę. Już się chyba mogę pochwalić. Pamiętam, że w filmiku, w którym były zasady, który też jest tam pod spodem, nie mogłam powiedzieć Wam, jaka ta nazwa była, ale już nazwa została wyłoniona przez UV Games i są to Włościanie, zatem gdzieś tam sobie poszukajcie. No i oczywiście ja już cieszę się na święta i mam już moją listę prezentów, gdzieś tam gdzieś rośnie, nie w internecie, to na lodówce gdzieś wisi. I już oczywiście z tej listy zamówione prezenty gdzieś tam do nas idą, czy są w preorderze tak zwanym, więc zamówiłam już Paranormal Detectives, grę, która zabija totalnie misterium, czy tajemnicze domostwo, jak to się nazywa. Także to już gdzieś tam niedługo będzie do nas tutaj leciało. Spójrzcie sobie na to, bo jest naprawdę bardzo fajna gra. Zamówiliśmy też Clank Legacy, no bo dlaczego by nie? Clank, hello. Jest nowy dodatek do Clank in Space, będzie wychodził, to też jest na naszej liście. Tak samo jak, patrzę na moją listę, Dżem Dobry, czyli Let's Jam. Poszukajcie tego gdzieś, jak wyjdzie. Naprawdę spróbujcie chociaż sobie zagrać, bo jest bardzo fajne podejście właśnie do imprezowych gier słownych, zupełnie inne niż Tajniacy, zupełnie inne niż Decrypto. Gdzieś sobie ogarnijcie, jak już wyjdzie. Dżem dobry. Ostatnia godzina, czyli kolejna z serii Arkham Horror, Cthulhu Junkie, Arkham Files, nie wiadomo co jeszcze. No bo Cthulhu, no co mam zrobić, no. Zagram pewnie, jak się nie spodoba, to sprzedam. A pewnie i tak zostanie. Teotihuacan to była gra z najtrudniejszą nazwą do wymówienia, ale teraz pojawia się Trismegistus. Trismegistus, Trismegistus, jakoś tak. Kolejna gra właśnie na naszej liście prezentowej. No i Low Memory, kolejna z serii Escape Tales po Rytuale Przebudzenia, także kolejna na naszej liście prezentów gwiazdkowych. I jedna z gier, które <laughs> tak naprawdę wpadły mi w oko tylko z racji ich opisu na Board Game Geek, czyli So You've Been Eaten, gra od 0 do chyba 4 graczy, czy do 5 graczy. Gra o tym, że coś cię zjada. Zjadło i trzeba się stamtąd wydostać. Nie widziałam gry o podobnej tematyce, także no cóż, trzeba będzie gdzieś tam się rozejrzeć. Spróbowaliśmy całkiem sporej ilości nowych gier. Wiem, że w październiku powinno do nas dojść jeszcze więcej nowości, zatem na to na pewno czekam. No i mam nadzieję, że Wy mieliście świetny planszowy wrzesień i że październik nie będzie gorszy. Do następnego razu. Pa!